O godzinie ósmej pięćdziesiąt trzy do stanowiska kierowania wpłynęło zgłoszenie o pożarze budynku garażowego, wewnątrz którego znajdowały się samochody osobowe w miejscowości Kleszczów. Po przybyciu pierwszych zastępów straży na miejsce okazało się, że wewnątrz znajduje się samochod-, znajdują się dwa samochody osobowe oraz całe pomieszczenie garażowe jest objęte płomieniami. Przystąpiono do działań gaśniczych, rozwinięto dwie linie gaśnicze. Pożar udało się w miarę szybko o-, opanować. W wyniku tego pożaru nie mieliśmy osób poszkodowanych, pracownicy samodzielnie opuścili ten budynek, natomiast spaleniu uległo praktycznie całe wnętrze pomieszczenia garażowego. Jeden samochód osobowy w całości, a drugi uległ opaleniu. Na dachu tego budynku znajdowała się również instalacja fotowoltaiczna, której przewody zostały uszkodzone, została ona rozłączona i zabezpieczona przed porażeniem. W działaniach udział brało sześć samochodów gaśniczych, jeden operacyjny oraz drabina mechaniczna.